Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 marca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcineczku od 50 zł do kosy, ale to jest bitwa. Zobaczymy, jak to nam dzisiaj wyjdzie. Zaczynamy sobie od razu z szybką pierwszą bitewką. Co może być fajne, kurczę, na start? Na start może fajnie sobie zaczniemy ze skrzyneczką, kurde. Nie, wybór jest strasznie duży, ale skrzynia Dusta 2 to jest coś, czego ja zbytnio nie otwierałem. Więc damy sobie takie trzy skrzynie. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jakim jest kod WOWKA. Dodaję wam 10% do doładowania, darmowe skrzyneczki, giveaway i giveawaye ode mnie, które możecie dostać natychmiast przy wpłacie. Są m.in. tutaj właśnie trzy koski. Do tego na dorzutkę pójdzie coś jest. Wildness. Dobra, czterech graczy sobie zaznaczamy. No i patrzymy, co tutaj będzie się działo. Co ta skrzynia Dusta dwójki ma w ogóle. Widzimy, że ma Shadow Daggersy Tiger Tooty, więc przyjemna koska. Znaczy Shadow Daggersy no nie każdy lubi, no nie? Ale z takiej skrzyneczki myślę, że każdy jednak by się cieszył, jakby trafił takie Shadow Daggersy. O kurde. Są pretendenci do tego, żeby to zrobić chyba, ale nie trafiają. Chociaż no pozazdrościć na pewno skinów, bo ja już na zwycięstwo szans niestety nie mam, ale powiem wam, że tak, ja bym spróbował jeszcze raz. Bym spróbował jeszcze raz dokładnie takiej samej bitwy. Zobaczymy. Damy po prostu kolejną szansę do skrzyni Dusta, żeby naprawdę wiedzieć dokładnie, czy chcemy ją otwierać, czy nie. Chyba nie chcemy, chyba że zaskoczy jeszcze w ostatniej. Ma jeszcze szansę, ma jeszcze szansę. Ja pierdzielę, dwa royale u przeciwników, więc wiadomo, że już przegrałem. No ale zobaczmy, czy, no takie royale podobne do tamtych, co wcześniej były. Ta skrzyneczka jakoś mnie nie zachęca już, kurczę. Zniszczyła mi dosyć dużo niestety, bo mamy 200 zł. Czyli zostało nam jeszcze 4 bitwy. Dwie przegraliśmy, więc mam nadzieję, że teraz się zacznie już taka seria zwycięstw zamiast porażek. Pójdziemy sobie teraz z czymś takim mocniejszym. Dajmy sobie isamu V3 teraz skrzyneczki. Damy sobie takich skrzynek może tak z 7 sztuk. 7 sztuk. Włączymy. Gdzie jest Borrow? Gdzie jest Borrow? Boroła mi wyłączyli. Nie, widzowie, Boroła wyłączyli. Nie, więc nie mogę, kurde. Coś może się ulepsza, więc musimy polegać na tych skrzynkach, na które nas stać. No, nic dziwnego. Okej, że taki jest w sumie, bo tak powinno być. Chociaż no tryb Borrow właśnie nas rozszerzał na możliwości. Dajmy sobie dwa mąki. Ta skrzyneczka isamu jest potężna, więc wrzucimy i coś za 2 złote nam zostaje. Ej, też isamu. Okej, fajnie się złożyło.
Mamy dwie skrzyneczki isamu, ta jest taka na dorzutkę, wiadomo, o co chodzi. Najważniejszy jest Monk i isamu V3, chociaż, znaczy V2, chociaż ja tak, jeśli mam coś trafić, to myślę, że właśnie to będzie w skrzyneczce isamu V2, bo właśnie ta skrzynka, no dużo otwieraliśmy i wiadomo, że tam można dosyć często spodziewać się czegoś fajnego, ale czyżbyśmy się nie spodziewali totalnie niczego? No jest Royal Uforsa. Zobaczymy, co on tam utrafi z tej skrzyneczki. Red, Slate to jest Slate, dobra, myślałem, że bardzo zniszczony Redline, no ale to jest Slate, no nigdzie nie widziałem żadnych czerwonych śladów, ja pierdzielę, nie, to tak nie może wyglądać, to tak nie może wyglądać. Nawet suma tej bitwy nie była w ogóle imponująca, no nie? Więc nie dogrzały się skrzyneczki, nie dogrzały się skrzyneczki, one troszeczkę muszą się tutaj dogrzać i powinno to wyglądać już troszeczkę lepiej. Mamy ostatnie 100 zł. Tutaj już naprawdę interesuje nas tylko zwycięstwo. Nie mamy już tutaj miejsca zbytnio na te porażki, żeby się pojawiały, więc w skrzyneczce isamu aktualnie trafiamy Royala. Co to będzie? Redline, Battle Skirt. I to jest piękny skin. To jest piękny skin. Bardzo dużo nam pomaga. Bardzo, bardzo dużo nam pomaga ten skinek. I to troszeczkę zmienia zasady naszej dzisiejszej gry. Więc tak. Stuwa, czyli zostały nam dwie bitwy, więc ja sobie to od razu to sprzedam. I wiemy i tak, że zostały nam te dwie bitwy do tych 50. No i widzowie, teraz tutaj full skupienie, bo musimy wygrać chociaż jedną. Chociaż jedną musimy wygrać z tych dwóch bitew, które nam zostały. Co może być fajne? Może będą fajne przywieszki, ale to damy sobie po sztuce, no nie? Bo mogą być, a mogą nie być. Takie fajniejsze. Bullet Queen, czyli skrzyneczka, która jest aktualnie w bestsellerach, nie, więc weźmiemy sobie tę skrzyneczkę. Weźmy sobie galerię case'a może dodatkowo i teraz coś na dorzutkę, żeby tutaj było 5, no 20. Ej, dobra, to w sumie będzie. Glowing Fish będzie idealny. Więc mamy tak, 4, mamy 5 skrzyneczek, 4 osoby. No i co? Będziemy sobie zaczynać, będziemy sobie zaczynać. Jedna z tych dwóch bitw musi być zwycięska. Jedna z dwóch. Dużo nie oczekuję. Kurde, widzimy na start, że ktoś tu przyfarcił, a nawet dwie osoby. No i tu już są konkretne już trafy. To, co trafił poker, to jest konkret. Ja pierdzielę, dwa royale pod rząd u dokładnie tych samych osób. No nie, no nie, no chłopaki, jeszcze to samo trafiacie, no pozamiatają na pewno w tej bitwie. Chyba że naprawdę ultra fart się pojawi, poker z trzecim royalem. Ja nie mogę, no nie. Zostaje nam ostatnia bitwa już teraz, zostaje nam ostatnia bitwa już teraz.
żeby tutaj to nadrobić, bo kurde, poker idzie, słuchajcie, z czwartym royalem pod rząd. Czemu ja z tym gościem nie jestem razem w drużynie? Czemu to nie jest 2 na 2 w aktualnym momencie? Więc no, o, teraz nie ma Royala, zlitował się, tylko kurczę, nie ma Royala w najsłabszej skrzyneczce. No to jest najmocniejsza bitwa chyba w dzisiejszym odcinku, głównie między pokerem i Fajnem. To oni tutaj najbardziej walczyli. No i zostaje ta ostatnia. Zostaje ta ostatnia do wygrania. Wiecie co, tak posiedziałem, pomyślałem, co tutaj można zrobić. Walniemy punchline'a. Walniemy punchline'a. Na czterech graczy oczywiście. Skrzynia mocna, bardzo mocna, w sumie zobaczymy je sobie wcześniej, przed rozpoczęciem. Tutaj macie najlepsze dropy graczy. No te dwa na pewno są najfajniejsze. Tutaj są skiny ogólnie dostępne w samej skrzyneczce. Potężne szanse na przykład na takiego Hantikoska. Na Hantikosa w ogóle są mega duże szanse w tej skrzyni. Na WP Neon no i również. Więc to są skiny, których najbardziej można chyba się spodziewać. Temu kał, <laughs> temu kał, ten M4. Też bardzo duże szanse, bo aż 4%. Traitor. No dobra, nie będziemy tutaj gadać, nie będziemy przedłużać. Tutaj trzeba zaczynać tą bitwę i zobaczyć, co faktycznie z niej wyjdzie. Mega szybka bitwa, bo już słuchajcie i teraz właśnie wiemy, no i wiemy, że ma Royala, Troll, więc tutaj jest zwycięstwo Trolla. Zobaczymy tylko, jakim skinem jest Uspik Traitor, który daje mu zwycięstwo w tej naszej ostatniej bitwie do 50 zł i mamy 199 zł, które może nie wiedzie od razu w bitwę. Może spróbuję sobie swojego szczęścia na przykład foul playach tych eventowych. Trzy sztuki sobie otworzymy tutaj. Wulkan 0,16, kurczę, na co tutaj takie większe szanse by były? Na Baskila w sumie są dosyć spore. No dobra, klikamy. Czy zdobędziemy koronkę? Czy będzie koronka? Czy będzie koronka? Nie ma koronki, ale są monety, więc wiadomo, że jest jeden taki bardzo dobry skin. W sumie wszystkich się pozbywam, bo mnie interesuje koronka. Więc czy będzie teraz koronka? No i nie ma koronki ponownie, więc skrzynę... O kurde, dobra skrzyneczko, teraz przesadziłaś skrzyneczko. Nie będziemy się tak bawić. Idziemy tutaj po inną skrzynię. Może. Kurde. Juicy 20%. Byśmy sobie... Zrobię to. Okej, mam pomysł. Weźmiemy sobie tego Juicy'ego. Czekajcie, 20%, 20%. Wrzucimy sobie go, chyba że... A nie, dobra, Juicy niech będzie 20%. Wrzucamy trzech graczy.
I teraz, jeśli przyfarcimy i trafimy coś potężnego z tej skrzyni, przeciwnicy też coś trafią, to może być ciekawie. Jeśli nie przyfarcimy, no to mamy 84 zł. Czy moja decyzja była głupia? Niestety tak, widzowie. To była głupia decyzja, bo te 20% niestety tam nie siadło. Buła ma DM Pressa, więc on tutaj jest jedynym zwycięzcą w sumie. No i 84 zł. Dobra, teraz jakieś mądrzejsze decyzje. Widzowie, co doradzacie? Co doradzacie, żeby zrobić teraz mądrzejszego? Żeby jednak to jakoś lepiej się potoczyło niż aktualnie się toczy, bo totalnie idę bez pomysłu. Żadnego pomysłu tutaj nie ma. Może byśmy skierowali się konkretnie na jedną kategorię. Jakby to wyglądało? Takie skrzyneczki dosyć mocno omijane, chociaż czasami, wiecie, sobie kliknę. 59 zł. Damy sobie 2 na 2. 2 na 2 w zespole. Oczywiście z najlepszym kompanem, bo oczywiście z trollem. Gdzie jest troll? On jest tutaj najlepszy ze wszystkich. Okej, tutaj chłopaki to już mnie nie interesują zbytnio. Najważniejsze, że mam trolla w teamie. I ja zaczynam z royalkiem. Kurde, skrzyneczka taka CS-owa, więc tutaj ten royalek może być przyjemny. No i jest dosyć przyjemny, jest dosyć przyjemny. Mamy prowadzenie i teraz troll. Kurde, zgrany team jesteśmy. Teraz co on trafi za... O kurde, chyba będzie lepszy. Nie, nie jest lepszy. O, oni trafiają nety jeszcze. No ale dobra, nadal solidnie prowadzimy, nadal solidnie prowadzimy, ale chłopaki teraz mają szansę jednak odebrać nam prowadzenie, jeśli zaskoczą czymś naprawdę przemocnym. Jest 90, jest 101, różnica naprawdę minimalna, my mamy Royala na końcu, wiecie co to znaczy, że jest to nasze zwycięstwo, więc to była dobra bitwa. Zobaczmy jeszcze, czym zwyciężamy. Okej, bardzo dobra bitewka, ja jestem tutaj zadowolony z trafów, jest naprawdę super. No i udało się zrobić nareszcie pierwszy dobry krok od rozpoczęcia walki o kosę z tymi 200 zł, mając 200 zł. Mając 200 zł. Teraz może ponownie 2 na 2, tylko ja bym chciał skrzyneczkę ze StatTrakiem, wiecie? To jest skrzyneczka, w której mamy 100% szans na trafienie StatTraka. Widzieliście ją w ogóle w poprzednim odcinku, więc nie muszę chyba zbytnio mówić. Czekajcie, gdzie jest mój najlepszy kompan, z którym trafiamy royalki? To jest właśnie troll. Chyba, że troll się zepsuje, też nie będzie moim wiecznym kompanem, ale aktualnie to jest mój wieczny kompan, którego tutaj <laughs> będę brał, no bo widzieliśmy, co potrafi. Raz w drużynie przeciwnej mnie zachęcił, że kurczę, że warto go wziąć do teamu. Oj, Bati trafia teraz jakiegoś ładnego StatTraka. Bardzo ładny czy nie? Nie, nie, nie jest jakiś bardzo ładny, ale już wiadomo, że dający im jakieś tam prowadzenie, ale może teraz ja trafię ciekawszego. Proszę, teraz dla mnie ciekawszy. Dla mnie ciekawszy StatTrak, jakaś kałaszek M4, coś takiego, kurde, no i tutaj przybrakło. Przybrakło, żeby ich przegonić. Tymi skinami również nie damy radę, więc w aktualnym momencie mamy ostatnią szansę, żeby trafić Royala. Mamy to, troll, ratujesz to. Troll to ratuje. Patrzcie, co robi troll i słuchajcie, zwycięstwo raczej, co?
O kurde, tak, tak, troll zrobił to. Zrobił to chłopak, zrobił to chłopak. No i zobaczcie, jak się odbudowujemy, no nie? Odbudowa ciągle trwa. Działania z trollem przynoszą, są po prostu naprawdę bardzo skuteczne. Nasze tej bitwy trollowe. I teraz mamy 190 zł, więc teraz moglibyśmy się zaopatrzyć w jakieś ciekawsze skrzyneczki. Ja bym się zaopatrzył Nitra i samu tego lepszego, tego V3, którego zbytnio nie otwieramy. I teraz, czy ja chcę iść tutaj maksymalnie? Kurczę, nad tym się dosyć mocno zastanawiam. Czy to będzie maksymalne? Nie, no może zrobimy, może zrobimy. 190, tak? Czyli to by było tak, że jak nawet dam to, no to to już się nam nie zmieści, ale ta skrzyneczka już jak najbardziej, więc okej, ostatni raz próbujemy bitwy trzyosobowej z trollem, czyli najlepszym gościem tutaj, jaki istnieje. Nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie. I dzieło, ale i tak ja mam dobrego kałaszka, no nie? To jest dobry kałaszek, tak mi się wydaje, że mimo tego, że ten Royal by... No właśnie, zobaczcie, no niewielka różnica naprawdę tutaj wyszła. Różnica... O kurde, no i teraz Nitro ma szansę w swojej własnej skrzyni utrafić Zeusa. Kurde, nadal się jakoś mega mocno nie obawiam. Wiem, że na końcu jest Isamu, który jest potężniejszy od skrzyneczki Nitra, więc tutaj, jeśli korona się pojawi, no to jest niebezpiecznie i trafia ją niestety Nitro. No ale mamy jeszcze jedną szansę, kurde, idą mocno, idą mocno i teraz my, proszę, troll, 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 patrzcie, co gość robi, teraz trafia. Troll teraz trafia koskę, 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 Cyrex, czy będzie wystarczy? Ja pierdzielę, zabrakło. Zabrakło, widzowie, że to zwyciężyć niestety. Ale troll naprawdę daje radę, kurczę, ja jestem w szoku. Jestem zawiedziony tym, że się nie udało, ale jestem w szoku tym, co odwala ten troll. Ej, 5% szczęścia. Dobra, robimy to. Zobaczymy, czy komuś 5% szczęścia się pojawi. Dajemy sobie to na bitwę czteroosobową, już solo każdy. No i patrzymy i jest. U trolla oczywiście, u trolla oczywiście, to jest chore, to jest chore. Znaleźliśmy najlepszego ziomka, jaki istnieje chyba tutaj na CaseHugu. No i dobra, to by było tyle. Troll będzie miał jeszcze swoje momenty, uwierzcie mi. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.